Nie wiem, czy będziecie coś widzieć, ale jeszcze taką ciekawostkę wam przygotowałem na koniec dnia. Co to za bestia się wynurza z ciemności. Zetor to twój traktor?
Tak.
Traktor to Zetor. Kurde, to jest maszyna, mówię, co tak pięknie pracuje w ciemnościach. A to o, bestia z Pragi.
A zimno tu jak w psiarni.
A, a skąd taka zmiana pojazdu, bo nie wierzę, że zmądrzałeś.
Na co?
No, <laughs> no że zmienia, zmieniłeś pojazd z New Hollanda na Zetora.
Znaczy? Z tego lepiej widać było rybacz.
A, czyli, że Zetor jest lepszy.
Generalnie do tego kombajnu jest, bo jest kurwa mniejszy i bardziej poszasny. Ale tak ogólnie to nie jest.
U, o jest. Ja to ci powiem, że teraz Fendtem jeździłem cały dzień. To to się nie nadaje ten ciągnik. To w ogóle człowiek ani nie użyje, ani się nie zmęczy. Cicho w środku, ciepło w środku. Co to za robota? Tutaj to to, o, tutaj to człowiek czuje, że żyje. Super sprzęt. Marchwie i pietruchy. Ale sucho, faktycznie, kurde, biorąc pod uwagę zeszły rok. Witajcie! Dzisiaj mamy chyba dwunastego listopada, z tego co pamiętam. I działamy z A G na pięć przy kopaniu pietruszki. Interwencyjnie wczoraj wieczorem założyliśmy na Zetora. Tak na szybko, w formie instalacji przekładanej. Do dachu przyklejona blacha, na to magnesy, no tak jak robię to przeważnie. Tulejka dobrana, o dziwo nie była taka, jak yy, bym się spodziewał do Zetora. A, po co nam to tutaj jest? Tak jak w zeszłym roku, też tam może gdzieś widzieliście. O, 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 szybko, szybko, pokaż jak tutaj to idzie. Jest strasznie sucho, naprawdę.
Grupy się rwą, jest bardzo, bardzo sucho. No a nawigacja tu pomaga, żeby nie trzeba było się skupiać na prowadzeniu ciągnika, tylko na tym wyorywaczu. No mamy też kamerę. Co prawda tak to wszystko rzucone jest, musieliśmy zastosować przedłużkę. Póki co z niego nie korzystamy, ale już właśnie operator cały czas jest odwrócony bokiem, tak żeby widzieć tutaj ten cały wyorywacz. No a ciągnik sobie jedzie, tak? O, tutaj mamy już odwóz. I tu następuje ogławianie. Czyli ogławianie, no obrywanie naci, tak? Ogławianie to mieli odcięcie. A w zeszłym roku z tą nacią, ale to w marchwi, to było znacznie gorzej. No tutaj wystarczy, że troszeczkę jest przestawiony ten wyorywacz i już właśnie zostaje pietruszka w ziemi. A to tak, prędkość musi być odpowiednia, bo nie można jechać wolniej, w sensie to nic nie da bez ustawienia tego pasa i całej reszty. Tak więc to jedziemy koło trzech na godzinę.
O, właśnie widać. Kurczę, nie zdążyłem tego złapać. Jest naprawdę bardzo twardo. Jak jest tak twardo, to ten lemiesz potrafi się wryć bardzo mocno w ziemię, aż przestawia kombajn. Zresztą słychać po ciągniku, że ma ciężko. Bardzo pomaga to, że on jest ten skrętny, ten kombajn, tak bardzo. A dlaczego zbiór jest wykonywany tym ciągnikiem, a nie tym? Gdzie jest dużo bardziej komfortowy. Niestety nie widać z pozycji tutaj operatora, nie widać tego wyorywacza. Jest dużo sprytniejszy ten mały Zetor. No ale bez nawigacji no to było naprawdę słabo. Nie jest to tak, że wsiąść i jechać, tylko faktycznie trzeba pilnować tego kombajnu. Nie no, faktycznie jest skrętny. Względem tamtego to
No na pewno, przecież to jest dużo mniejszy.
i już nam dojedzie. Tak samo można sobie cofnąć na nawigacji. Bardzo ergonomicznie czescy inżynierowie zrobili tą wajchę od przełączania polowe szosowe.
Tak. Akurat na piętna pasuje.
Trochę też pokażę, jak to z twojej perspektywy wygląda.
Chujowo.
No.
Masz ten precyzyjny, e, precyzyjny dobór prędkości.
Tak.
A jak on ma... Inaczej, jak ustawiasz prędkość e, całego tego kombajnu względem, wiesz, no to musisz do jazdy ciągnika, tak jak tu mamy te powiedzmy trzy przecinek cztery kilometra.
No to musi wszystko na hydraulikę jest, to masz normalnie, regulujesz sobie obroty silników i tyle.
No ale chodzi mi o to, że nie możesz jeździć sobie wolniej, bo potem musisz przestawić cały kombajn pod to, tak?
No pasy ty.
Pociąg polowy.
Co elegancki P D F.
Co jest od czego na tym pilocie? Znaczy na, na tym, tym.
O Jezu, góra, dół, pasy, prawo, lewo. Tu masz wyorywacz, tu jest podnoszenie tej, tej taśmy w zbiorniku. No i zbiornik góra, dół i, i łamanie zbiornika. Tu jest wywrot, taśma w zbiorniku, a tu jest rewers pasy.
Ustawiliśmy ją może troszeczkę niefortunnie, za to bardzo dobrze widzimy wąż. Skała niesamowita, kurde, aż on cały skacze ten kombajn. Razem z nami. Jak za mokro niedobrze, za sucho też niedobrze.